Dzisiaj będzie wyjątkowo tylko pół godziny i pięć minut. Przede wszystkim bardzo się cieszę, że ten konkurs rozrasta się i dzisiaj przybrał aż takie rozmiary. Witam serdecznie szkołę w Łęgajnach i brawa dla szkoły. Witam serdecznie szkołę w Bartołtach i brawa dla szkoły. Witam serdecznie szkołę w Łęgajnach i ogromne brawa dla szkoły. Witam szkołę podstawową numer jeden w Barczewie. Gimnazjum w Barczewie. I wszystkich wspaniałych pedagogów z całej gminy. Tu trochę było milczenia. A kto by was nauczył tego, co zaraz będziemy tu oglądali? A przede wszystkim witam również gości zaproszonych, fundatorów. Bardzo się cieszę, że Państwo przybyliście. Powiem tylko tak. Macie okazję zobaczyć super występy, przepiękne gimnazjum, doskonałych pedagogów i tylko spróbujcie iść gdzieś do innych gimnazjów. Nie daj Panie Boże. Życzę miłej zabawy i pedagogom dziękuję za przygotowanie naprawdę super materiału. Dziękuję bardzo.